Cześć, z tej strony Lenelson, a dzisiaj będziemy sobie robić z moją siostrą cioteczną. Będziemy sobie robić kolorami pokoje i poczekajcie, zaraz tutaj Dobra, to zaczynamy. A tak właśnie, moja siostra ma na imię Klara, a wy wiecie, jak ja mam na imię Nela. Jak ty chcesz zacząć, czy ja?
No mogę ja.
Dobra.
Dobra, zaczynam ja. Ja wybrałam sobie ten oto z murkami pokój. Wybieramy sobie podłogę. Będzie ciężko wybrać, ale mogę też biały używać.
Ale jaki ty chcesz kolor?
Ja mam niebiesko-biały. Więc...
A ja będę miała brązowo i biały. Brązowy i biały.
Czy to jest taki jakby...
Tak, tak, biały.
Biały, dobra. Tapety musi być oczywiście, że spróbuję.
A jak zrobimy to mówcie w komentarzach, który jest lepszy.
No właśnie. I nie oglądajcie na próżno. Zasubskrybujcie Lenelson.
I oglądajcie do końca, bo będzie fajnie.
Z nami zawsze jest fajnie. No dobra, teraz zaczniemy sobie od łóżka, bo my robimy pokój łóżkowy z ten, wiecie, z czym. Wybiorę sobie małe łóżka, bo trzeba ten. Większość jak jest biała albo niebieska, to mogę to wziąć, bo to jest...
Ja dostałam różowe poduszki.
Ale jest większość niebiesko-biała.
O nie, Klara.
No tak, bo jak to wezmę, to jest brązowe.
Ale poczekaj, patrz, jeszcze jest to.
O, no to takie coś wezmę. Małe łóżeczko, bardzo wygodne. Nie, to akurat nie pasuje, nie wiem, czy w ogóle coś... Dobra, szafkę wezmę. O nie, za dużo nam zajmuje. Muszę jakieś powieszone. Dobra, weźmiemy sobie to i na wieszenie sobie to założymy. Tu będą ubranka. Nie będę miała szafy, bo chcę mieć więcej miejsca. Zobaczymy, czy niebieski... O, tu jest na przykład niebieski.
To jest większość czarna, więc...
To jest większość niebieska.
O nie, nie, tego akurat nie chcemy. O, i te kwiatki wezmę. Jeszcze nie koniec za... No... Zobaczymy jeszcze inne dywaniki.
Jeszcze <gasps> duszek jest.
Ej, jest biały. Mogę wziąć.
Ja go sobie wezmę właśnie.
Nie, mi nie pasuje jednak. Wezmę sobie ten.
Czyli są nowe dodatki.
Wezmę sobie tutaj. Co tu? Siedzisko.
Weź tu. Coś tutaj jest. Sprawdź sobie.
Nie, nic nie chcę. Jak jest niebieska doniczka, to mogę wziąć?
Tak, jest dużo niebieskich doniczek. Jest ta.
Dobra,
Żeby była niebieska chociaż doniczka.
wypatrzyłam. Jest. Zamknij drzwi. Dobra. Siedzisko musi być oczywiście, że ten i mini, mini stoliczek. Oj.
Co ja ci nic nie walłam. Walasz mi w
O no, tu nam coś się wydarzyło. Gdzie ten mały stoliczek dla dzieci? O, właśnie tego. Rzecz. Może będą o kubeczki niebieskie oczywiście. Czy jest jakieś picie niebieskie? Dobra, tu są picia.
Może być dzbanuszek niebieski.
Tego akurat nie chcę. Tu jest większość różowa, więc no niestety. Tu jest trochę fioletowo, niebiesko. Mogę to wziąć, czy nie?
Nie.
Dobra. Muszę wziąć oczywiście niebieski telefon. O, bardziej ten przypomina. Mega dużo jest niebieskich dodatków. No.
Przytulanka.
Jeszcze tam jedna była.
Czekaj, nie widzę.
Kuleczka jakaś tam była.
Światło! No właśnie. Niebieskie z księżyca, ale zobaczymy dalej. Tu jest jeszcze taka lampa.
Lampa Aladyna.
Lampa Aladyna. O! Zapalimy od razu, bo żeby było jasność w tym pokoju, bo nie może być za ciemno. Może tu? O, zegar.
To nie jest zegar, to jest telefon.
A telefon?
I rysik.
Mikrofon.
To jest rysik.
To mikrofon.
To rysik. Wbijajcie w komentarzach, czy to jest rysik, czy mikrofon.
Dla pieska. Dobra, ja już skończyłam, czas na Neli kolej.
Dobra, to ja będę miała tutaj i wybieramy sobie
Jaki kolor masz?
biały i brązowy. To więc sobie weźmiemy taką brązowa, co nie?
Bardziej kremowa. Musisz trochę na przykład taka ta, a ta jest poplamiona.
Nie. To poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
O, ta jest brązowa.
Ja bym chciała taką ze z drewna, taką że z drewna.
No, tam była jakaś taka.
Takie rzeczy z drewna bym chciała. I biały.
O, tamta była jakaś ta.
Ta jest taka ładna. Mogę tą?
Dobra, tak możesz. No, trochę kremowa, ale zaliczę ci to.
Dobra, bierzemy sobie tą tapetę. Albo poczekajcie, może jest jakaś ładniejsza. O, ta jest ładniejsza. Zobaczmy. Ta też jest ładna. Chyba że ta.
Dawaj.
Ta. Ta. I idziemy sobie łóżeczko. Łóżeczko będzie biało-brązowe. I będzie ładne. Ja już wiem jakie to.
Aj, dlatego chciałaś biały, brązowy. Ale ja jaki miałam kolor? Fioletowy miałam następnym razem mieć.
Tak. A ja miałam mieć...
Różowy.
Różowy miałam mieć. O, biały dywanik by.
A bo ja bym, no może ja biały bym chciała. Biały bym chciała następnym razem. Biały, no.
Okej.
A ja bym chciała różowo-drewniany taki jakby.
No to ja też biało taki drewniany, ale nie tak dużo drewna, tylko tak mniej.
W ogóle widziałam, że był nowy dywanik i są nowe rzeczy. Tylko to nie teraz.
No niestety.
Ale idziemy po kanapę. Ja wiem, którą już. Jest jedna taka ładna. Tu jesteś.
Nie. Ty miałaś brązowo, trochę biało, więc to się nie zalicza, bo ma tylko nóżki brązowe, więc się nie zalicza, Nela. Niestety, musisz ją odpuścić.
A mogę to?
No bardziej białe to jest niż brązowe.
No dobra.
Musisz...
To to sobie wezmę.
No to weź.
To będzie tutaj. Idziemy sobie po telewizor, jak mam.
Ja zapomniałam, bo miałam mniejszy pokój od ciebie.
Weźmiemy sobie jakąś półeczkę. O. Albo nie.
Ja biało-brązową będę miała, ale mniej brązową.
Albo nie, taką. Taką
Ja będę miała więcej białą, a mniej brązową.
i tutaj będą kwiatuszki na tym.
Nie no, ty będziesz miała ten lepszy pokój na pewno. Bo co?
Zobaczymy, może to twoją wybiorą. Może ty będziesz miała lepszy.
No bo ta Nela wybrała takie klasyki. A ja taki... Możesz tą szafkę wziąć, tą.
A to mogę? Czy nie?
Nie, tylko rączki ma ten, więc nie.
To chyba sobie tą szafkę wezmę zamiast tej. Tej o.
Ej, czy ty mi nie... Dobra, nie wpadasz.
A zasłony jakieś są? Nie ma.
No nie. Nie.
Wszystko tutaj jeszcze obrazy mogą być jakieś. A to? Tak, to jest brązowe.
Weź się połóż na...
Czekajcie.
O, my kładziemy się na materacu.
Bo mam materaca, byłam dzisiaj u mojej siostry na nocowance, ale dobra, to już nie te sprawy. Bierzemy sobie jakiś stoliczek. Tak. Taki będę stoliczek, taki ładny.
Co ty patrzysz na moją część?
Nie wiem, bo myślałam, że miałaś pufę białą. Chyba że ten stolik, nie wiem, ten czy ten.
Ten lepszy, ten z czarnymi, bo bardziej jest brązowy.
Nie, właśnie ten.
Ale ten jest przezroczysty.
Nie wiem, no ja ten wybieram. I drewno jakieś dam. I może jeszcze...
No szybciej, bo czekamy na następną część.
Dobra, to sobie weźmiemy tutaj jakąś kapkę i zaraz jakąś pufę też weźmiemy. Takie brązowe <laughs> dla dzieci, ale dobra. Może jest jakiś dzbanuszek czy coś. O, jest to. Albo poczekaj. To się liczy czy nie?
Nie, to jest beżowe.
Okej, to weźmiemy tutaj i będzie tutaj. Dobra.
I w ogóle zapomnieliśmy, żeby też dać lajka. Co nie?
Tak. Misiu.
I dziękujemy za czerwony przycisk.
Damy takie. To się liczy, czy to się liczy? Czy to?
To bardziej.
Jest takie kremowe.
Nie, ale to jest brąz, tak. Bo kremowy brąz.
Czekajcie, muszę sprawdzić, jak to wygląda. Dobra, może być. Podusia, podusia, podusia. Piękna podusia.
No już skończyłaś?
Jeszcze nie, Klara. Bierzemy sobie teraz podusię jakąś tutaj, znaczy no, wiecie. Czekajcie.
A bo ja chcę cało białe. Ja będę miała kolor biały. Jak będzie trochę z brązem, albo z jakimś innym, to też mogę to wziąć. Bo jak będzie większość białe, to mogę to wziąć, co nie?
No a to mogę ten.
Nie, bo masz brązowe.
A ten?
No, nie wiem.
No ten jest tak to zielony, a tu ma brązowe te.
W doniczce jakiegoś. Lepiej.
Dlaczego? No proszę.
No to nie zali.
Dlaczego mi nie zaliczy, jak to jest brązowe?
Lekko brązowe. Trochę też, ale nie, trochę też pływa w ten. Jak to się nazywa? W ten. W krem.
A białe mogą być w doniczki, czy nie?
No możesz jedno białe. Ale tylko jedno. Więcej nie. Ale tak to ja też będę mogła jedną rzecz brązową. Bo jak ty wziąłeś sobie ten...
To mogę, czy nie?
Większość jest biała, nie.
Telefon chociaż jest jakiś. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. I weźmiemy sobie...
Nic.
Nic sobie nie weźmiemy. To sobie weźmiemy może... Co by tutaj wziąć?
To o wiele więcej, to o wiele dłużej robisz niż mój pokój. Ja od razu widziałam, co ten wziąć, a ty nie.
Cisz. Może...
Ja zobaczę, czy mój telefon też nie ma nowe rzeczy.
No ma. Dobra, może ten pluszaczek jest. Pasuje może?
No nawet.
Hobby horsika mogę.
Ono.
Dobra, może jeszcze...
Ja mam prezent.
Co by tutaj jeszcze dać? Podusia.
To nie jest brązowe?
Co?
To jest brązowe czy nie?
Ale że co?
To...
To czerwone. Patrz! Wow.
Ej, ja też miałam. To jego nie sprawdziłam. A ten zegar może być?
A to pójdź. Nie, Nela, więcej jest czarnego.
Tylko zaraz. Zaraz będę kończyła. Ale jeszcze będzie, jeszcze będą ten to. To jest brązowe.
No, może być. Co to? Ej, nowe rzeczy są?
A to?
Czekaj.
To jesteś ty?
No.
A to?
Co?
To.
Może być. Patrz, jakie halloweenowe oczy.
Oj.
Wampiry!
Dobra, to następny film będziemy robić może będziemy robić wampiry. I kto lepszy, to zgłosuje mój brat, nasz cioteczny. Klary jest rodzony.
A możemy pierw zrobić to białe i ten, i później te wampiry?
Mhm.
No to ty teraz będziesz pierwsza.
Okej.
Wow, ile tych przebrań jest.
Okay.
Kar.
Dobra, to ja już skończyłam. I albo jeszcze coś, jeszcze.
Już nie rób tak.
A szachy mogę, czy nie?
No możesz.
Dobra, to a tego kotka?
No możesz.
A to nie mogę.
No nie, dużo zielonego. Patrz!
Czyli ja też to mam. Tutaj nic nie ma mojego. Dla mnie. No mam trochę nudno. A to?
Jest ten dzwonek. Co? To bardziej jest pomarańczowy, Nela.
No dobra.
Tu się zapala.
To nie jest bardziej białe czasem?
A ja miałam biało-niebieskie. Są nowe dodatki?
To trzeba kupić, czy nie?
No przestań, Miłosz, idź. Tak.
Tak.
Jest w tym. Nie powiedziałam nawet.
Tutaj weźmiemy i przepraszam za odgłosy w tle, ale po prostu moja też zaczyna się dobrze.
Halloweenowa tapeta jest nowa.
Jeszcze światło. Światło, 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 światło. To nie? Czy to?
No to te bardziej, bo to bardziej jest białe.
A to mogę, czy nie? Tą lampeczkę.
No nie wiem.
No mogę, proszę.
No ale to jest taki odcinek, że musi być mniej białego.
Daj mi, proszę.
Nela, ja już ci dużo dałam rzeczy.
Ale tu jest więcej i tak tego.
No ale też dużo jest tego. Białego. Patrz, dałam ci to.
Dobra. Tu się obędzie bez lampki.
No taki kolor sobie wybrałaś. Co?
Klara, gdzieś ty masz ten też lakier do włosów do koka na tańce?
Nie wiem.
To mogę?
Tak.
Tego nie mogę.
No.
To mogę?
Tak.
Tutaj włożymy. To też mogę. Czekaj, i zaraz skończę. Dobra. Ja już skończyłam i mówcie, kto ma lepiej. Czy Klara i oceniaj, czy ja.
Ja!
Oceniajcie.
No ona miała większy pokój, więc teraz ja będę miała większy, bo jak ty mnie...
Tak, dobrze, dobrze. I oceniajcie 10 na 10 albo coś tam. A ja będę patrzeć w komentarzach, kto wygrał. Dobra.
To może teraz robimy sobie drugą. Na drugą części?
Ja... Tak, na drugiej części.
Dobra, to widzimy się na drugiej części. Zaraz robimy.